Szykują się do wyjazdu na Słowację. Filip prasuje.
Tniemy prezent, tniemy prezent.
A tu, uwaga, prezencik od Antoniego, naszego kochanego Antka. Nie można tego machać, nie można tym machać, to trzeba położyć.
Coś tu jest. Co? O!
Antek nam zostawił prezent, który mamy otworzyć przed Nitrą, więc to robimy.
Dobra. Otwieramy.
Recki, zaczynaj.
Jeden.
Ty tam prasuj, nie gadaj.
Ja to trochę się boję tego.
Drugi.
Nie wiadomo, czy nie wyskoczy.
Naprawdę nie wiemy, co to jest.
Strach otwierać. Jedna strona.
Obstawiamy, co to może być.
Ja to wiem.
Flaszka.
Coś ciężkiego.
Ja obstawiam, że, ja obstawiam, że to flaszka.
Flaszka. Flaszka.
To jest taka
Pewnie flaszka.
Co to jest?
okrągła jakaś flaszka. Jakaś okrągła flaszka, bo tam coś takiego latało.
Latało coś, tak?
Zaraz zobaczymy.
Zaraz zobaczymy. Otwieramy.
Ładnie.
Napięcie sięga czerwonego stopnia.
O.
Uwaga, uwaga, uwaga. Jest. Szkodniki w Promi, proszę bardzo.
Co jest w środku?
Kapsuła ratunkowa. W razie awarii stłuc, przegryźć, rozerwać folię. Mam jakieś zdjęcie, proszę.
Mojito.
Mojito.
Kto czyta?
I jest cały liścik. Kto przeczyta?
Filip.
Drogie szkodniki, dziękuję wam za wspólny przetańczony rok. Bardzo wiele wam zawdzięczam, także tym, którzy z nami nie jadą, z wami nie jadą. Dlatego też chciałbym zadedykować wam mój najnowszy wynalazek, kapsułę ratunkową. Nie mylić z apteczką pierwszej pomocy. Myślę, że wkrótce zrewolucjoniz- zrewolucjonizuje <laughs> podróż autokarem, a wam pomoże w drodze do Nitry.
Podróże.
P S. Przepraszam, ale jeszcze nie dopracowałem systemu chłodzenia, więc pijcie <laughs> szybko, zanim wódka się nagrzeje. P P S.
P P.
A tak serio, to flaszka jest yy, za wasz występ na festiwalu i udział w konkursie. Dajcie czadu, kurczę. <laughs> Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia. Pewnie po wakacjach. Antek M.
Hej Antek, szacunek dla ciebie.
To otwieramy czy czekamy?
Otwieramy, zobaczymy, co to jest kapsuła ratunkowa.
Na pewno?
Zaklejone. Przodu zaklejone.
No, trzeba, trzeba dalej.
O.
Boże, Antek.
Stłuc, przegryźć.
Proszę. Już otwierać?
Antek, i otwieramy. Uwaga, uwaga.
Ja podejrzę.
Ta da da dam.
Nie podglądaj.
Ta da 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 dam.
O!
Uwaga.
Ta da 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 da
O!
O, proszę państwa, mamy
dam.
O!
coś na podróż.
<laughs>
Od naszego, od naszego i nawet dwa K C.
I nawet zagrycha jest? I nawet na drugi dzień.
Proszę bardzo. Antek, jesteś wielki.
To
Ej, patrz, to jest w ogóle...
No,
Wszystko jest.
przyklejone.
zobaczcie, jak to jest zrobione, jak tutaj. Pięknie. Antek.
No to Antka zdrowie będzie trzeba wypić jako pierwsze.
I dwa K C. Pozwolimy sobie zaopiekować się tą buteleczką. I nie, i nie, nie wiemy, czy do końca na pewno dotrze do autokaru, ale będziemy się przynajmniej starać.
Może coś zostawimy dla reszty.
Żeby nie dotarło. <laughs>
Haha.
Antek, jeszcze raz wielkie dzięki. Do zobaczenia. Hej.